Dobra, panowie i golemy. Musimy iść po obsydian, aby dokończyć portal, aby nie wiem co zrobić. Ale najpierw. Romeo, wiesz co musimy zrobić z naszymi skinami?
Pierdnąć?
Nie, musimy...
Robić pompki.
Nie, musimy iść tutaj do przebieralni i zrobić smooth przejście. Dobra, mamy świąteczne skiny. Można iść przeszukiwać przeszukiwania. Dobra, musimy iść po obsydian do bastionu.
Ej, panowie, znalazłem świąteczną szapkę w jakiejś beczce.
Ta, Smilandia istnieje.
Ta, motyką cię kurde walnę zaraz po golewie pijanek
Dobra.
Podróż idziemy, ale najpierw muszę wziąć tego grzyba. On mi ukradł mojego grzyba.
Dobra, gdzie tu się szło?
Dziękuję za grzyba.
Ktoś na wyjście?
Gdzie jesteś, Kasper? Kasper,
Idę.
Tak.
Kasper, Kasper do nogi.
Ja jestem Wojciech Cejrowski.
Kasper, Kasper,
<laughs>
Będzie zaraz
Kasper,
O, mam wyjście, S.
przez cały świat.
Kasper. Zgubiłem cię.
Nie, ja idę od was. Nie znam was.
Zgubiłem Kaspra.
A ja szukam go.
Jeszcze raz zgubiłem Kaspra.
Nie no, ja już wiem, tam jakiś kochają mi ten.
O, byłem, no, aha.
Ja też.
Golem. Golem, golem.
Ej, golem, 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 golem.
Golem, golem.
Golem, golem, golem. Ej, ej.
A, bo chyba tam musimy iść.
A, wow, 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 odkryłeś Amerykę. Wow, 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 jaka samiczka.
Pała... No. Odsuńcie się, grubasy.
Tam jesteś gruby.
Czemu go się nie da bić? Pałac nawiedzonego królika.
Bo jest gruby.
No to tam.
Idziemy do pałacu, nawiedzonego królika.
A łatwo.
Palapac.
W zamku nie.
Pałacu nawiedzonego królika.
Nieprawda?
O.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Nie mogę sprintować.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie tu grubaś.
Gdzie mieliśmy iść?
Raz, dwa, trzy,
Cztery.
Na górę?
cztery.
A faktycznie.
No, wy nie pamiętacie?
Dwa, trzy, cztery.
Dobra, idziemy do tego magazynu.
Och, jo, jo, jo.
Ej, gdzie jest Luki?
Och, jo, jo, jo.
Gdzie jest Luki?
Och, jo, jo, jo.
O, Luki. Luki, ty się potknąłeś na schodach, czy co?
A, Luki. Nie, no Luki nie umie po schodach chodzić.
Dobra, nie wiem.
Gdzie to jest?
O, ale super mapa. Poczekajcie, bo to jest jakiś magazyn.
Luki, czemu chcesz iść spać? No to tu chyba mamy iść.
<laughs> To jest jakiś magazyn, chodź, Kapi.
Dobra, idę pierwszy. TNT!
Jak ma ktoś zginąć, to ty pierwszy. O, jaki
Porywam
O, chyba mieliśmy po
ty.
komputery, zawsze się chciał.
obsidian iść. Kradnę.
Nie wiem.
No tu nie ma kamer żadnych.
O, crafting. Ty jesteś kamerą.
O, kilof.
Kameramenie.
O, książka. List.
O, książka, daj, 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 ja czytam książkę, jadę.
Nie! Ja czytam. Ja czytam.
Aha. Dajcie kiedyś mi czytać.
Uwaga, czytam. Cześć, to znowu ja. Jak pewnie się stanie, portal będzie cały zniszczony i jest zdatny do użytku. Ale spokojnie, wiedziałem, że coś takiego może się stać, więc na wszelki wypadek zdobyłem więcej obsydianu. Większość owego obsydianu znajdziecie w ich magazynie, ale oni bardzo lubią jeść obsydian, więc nie wiem, czy będzie go odpowiednio na cały portal. Udało mi się ich podsłuchiwać, tak jak na przykładzie książki przy portalu, w ich pokoju, przez zniszczonych cegł w pałacu nawiedzonego królika.
Balerina.
Ej, możemy ich też podsłuchiwać?
Balerina, balerina. Tak, możemy, ale co myślałeś?
Tak. Zostawmy tutaj Lukiego Mokiego i on będzie ich podsłuchiwał.
Tak, Luki na przynętę.
Tak. Ale
Dobra, czego my mieliśmy tam szukać? Zniszczone cegły. Idziemy szukać zniszczone cegły. Gdzie są zniszczone cegły? O, szyba. O, zniszczone cegły. Kop to. Masz to kopać. Luki, kop to. Luki niewolnik. Dobra, co to jest? Jo, światło! Zostaw światło.
Oh my drzwi.
Książki.
S? Luki dostaje bana?
Gdzie? Aha. Tajne informacje.
Nie no, golem. Golem. Golem to golem.
Skibidi Romeo! Ej, patrz, jaka fajna tajna informacja.
Wow, wow, wow. Bum, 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 bum. A.
Co to? O.
Czemu ja mam obsydian? Trzymaj obsydian.
No daj mi tą książkę.
Ja mam obsydian. I co my tu mamy?
No daj mi to.
No daj mi to.
Daj mi zobaczyć.
Ej, bo to jest chyba to miejsce, gdzie możemy ich obserwować.
Kapi. Kapi.
Co?
Kapi.
Kapi, kapi, kapi.
O, jakie to mocne.
Uwaga, nie zabierać. No to nie zabieramy.
Można po...
No to zabieramy, dobra, pozdro.
No to zabieraj, już niszczę to szybę.
Pan zgłoszę to.
Jak każą nie zabierać, to trzeba zabierać. Pozdro.
On tu przyjdzie kiedyś, bo my tutaj przyszliśmy,
Skibidi Romeo, fajna książka.
Ej, ej, kapi, kapi.
żeby ich...
Kapi, trzymaj obsydian. Tylko nie wiem skąd.
Nie.
O, dzięki, stary.
Ty co?
Czemu?
Co?
Ło, nawiedzony królik.
Ej, może...
Dobra, musimy być cicho. Musimy być cicho, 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 cicho.
Wow, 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 wow.
No to nie bij nas.
Bum, bum.
Gdzie jest ten dziadek? Gdzie jest dziadek? Gdzie?
Nie ma go tam. Cicho.
On chyba nas czuje. Nie, nie, nie niszcz tego szkła.
Dźwięk.
Ej, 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 nie, nie, nie. Uciekaj. O, wyjście. Golem.
Ej, znalazłem coś. Ucieka?